Dzień dobry, ja jestem Nervarien i na dzisiaj szybki vlog, w którym pokażę wam, jak to wokół mnie to wygląda, bo zawsze z tego profilu na mnie patrzyliście, więc chciałem pokazać, jak tutaj całe to biurko i wszystko wygląda. Jak tam wam mówiłem na Facebooku itp. Się dzisiaj wyprowadzam, także też będzie to ostatnia okazja, żebym to zrobił tak naprawdę, więc let's do this. Wiecie, zrobimy sobie tak. Mam nadzieję, że to dobrze słychać. A damy sobie pandę tutaj. Sobie usiądzie. Zaczniemy od drzwi, bo tutaj wiele, wiele ludzi o to pyta. Więc szybko pokażę. Pyk. Historia jest taka, że kiedyś była u mnie domówka i przyszła do mnie tam zgraja osób i jedna z dziewczyn nazywała się Zuza i na nazwisko miała też Ziaja, więc stwierdziła, że jestem jej braciszkiem. Taka historia. Tutaj macie ten cały nie telefon. Fotel. <laughs> Jest panda. Tutaj mamy drugi monitor, na którym zawsze tam odczytuję te wszystkie streamowe rzeczy. Zawsze mam tam czat. To jest główny monitor, na którym oczywiście gram. Tu macie mikrofon, macie słuchawki. Na dole jest klawiatura. Troszkę wysunę. O, albo i nie wysunę, nieważne. Czekajcie. A, tam jest klawiatura. Jest tam też myszka, tak głęboko. Jest oczywiście najlepsza woda, którą zawsze piję. Router u góry, troszkę książek. Oraz najlepszy aktor Nicolas Cage. Google, czyli Google AdSense. Dostajecie taki liścik, jeśli chcecie zarabiać poprzez właśnie reklamy. Na zasadzie potwierdzenia musicie coś takiego dostać. A mamy podróżową pandę. No niestety nie mogę brać tej ze sobą w podróże, więc zawsze jeśli gdzieś jadę, jak na przykład na IEM do Poznania itp. itd., mam tą pandę ze sobą. A skarbonka, którą mam od chyba, Jezu, nawet nie wiem, od piątej podstawówki, czyli miałem 11 lat około? Nie, więcej troszkę, nie, 11, o, to około 10 lat już mam tą skarbonkę. A pamiątka z wakacji i nic ciekawego. I oczywiście głośniki są. I chyba tyle. Na dole jest komputer. Tam jeszcze mamy sprzęt grający. I chyba tyle. No, resztę pokoju wam nie pokażę, bo jest totalny burdel. Także nic ciekawego tam nie ma, oprócz rozpierdzielu całego. Także to by było na tyle z tego mieszkania. I kurczę, mam nadzieję, że... Znaczy myślę, że zrobi się jeszcze edycję z nowego mieszkania. Skoro was tak to bardzo ciekawi. Także ja się żegnam. Panda też się żegna. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.